Widzowie, witam Was w dzisiejszym odcinku, taki specjal na czterysta subów. Przyszły do mnie tablice, widzowie, z pociągami P K P i zobaczmy, co tam będzie, więc otwieramy. Widzowie, pierwszą tablicą jest T L K Podhalanin ze Szczecina Głównego do Zakopanego. Yy, I tu nie jedzie ten skład przed... Jedzie przez jeszcze Tarnowskie Góry, Bytom, Katowice, nie, nie jedzie przez Zabrze. W tym momencie jeździ Intercity Podhalanin i jeździ przez Zabrze. No i tak wygląda pierwsza tablica. A widzowie, ja jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za czterysta subskrypcji i tak wygląda. A następna tablica jest to, o, musimy obrócić, Intercity Gryf z Olsztyna Głównego do Szczecina Głównego. I Gryf chyba jeździ dalej tą trasą, zobaczmy. Tczew, Gdańsk, no nie będę teraz sprawdzał, ale chyba jedzie tą samą trasą. Tak, Koszalin, nagrałem Gryfa w Koszalinie. Właśnie też chyba tą samą relację, już nie pamiętam, bo było to dawno. Widzowie, w ogóle to nagrywam dnia, w którym wbiłem właśnie te czterysta subskrypcji, trwa daily, Intercity pięćdziesiąt osiem sto sześć, a następnym pociągiem jest... O, T L K Gałczyński z Lublina. Widzowie, T L K Gałczyński jeździ Intercity Gałczyński z Warszawy do Świnoujścia, a nie z Lublina do Szczecina. I no, skład, który chyba, czekajcie, no chyba jedzie przez te Kutno koło, nie wiem. Gałczyński, widzowie, taki skład, który jest zapomniany i to jest przedostatnia taka tablica, to jest taki krótki filmik, widzowie. T L K Gałczyński, T L K dwadzieścia osiem sto. Widzowie, tak i następna tablica będzie to T L K Rybak, jeździ Intercity Rybak, o, a tu Elbląg, Olsztyn Główny jeszcze, czy ktoś tutaj dodał, chyba się tu coś zerwało. T L K osiem jeden sto cztery Rybak. Do Białegostoku ze Szczecina jeździ chyba dalej tą trasą Rybak, ale jest Intercity Rybak i chyba jeździ tą, no takie same stacje chyba są, yy, no widzowie. I te wszystkie tablice są, które nie jeździły przez Zabrze, a teraz Podhalanin na przykład jeździ przez Zabrze, Gałczyński nie, Gryf nie oraz Rybak, więc ciekawe składy, widzowie, taki specjal na czterysta subskrypcji, krótki, ale fajny, jeszcze wam pokażę te wszystkie tablice. Widzowie, ja też nie wiedziałem, jakie te tablice były, trzy złote za jedną, czyli dwanaście złotych zapłaciłem za cztery tablice i myślę, że będę sobie je kupował i będę sobie je zbierał, widzowie, bo niestety w pociągach konduktorzy nie dają. Yy, więc jeszcze raz bardzo dziękuję za czterysta subskrypcji, widzowie, wbijam więcej, więc zostawcie subskrypcję i lajka, widzimy się w następnych filmach. Cześć!